Sądeccy radni jednogłośnie przyjęli wieloletnią prognozę finansową miasta Nowego Sącza. Największe zainteresowanie radnych wzbudziły plany prezydenta Ludomira Handzla dotyczące budowy nowego budynku Urzędu Miasta, parkingu oraz stadionu M K S Sandecja. Wszystkie inwestycje są planowane przy ulicy Kilińskiego i mają być wybudowane z kredytu. Kwota zaciągniętego kredytu to według wyliczeń radnej Teresy Cabały sto dwadzieścia milionów złotych. Będzie on spłacany przez piętnaście lat w ratach po osiem milionów złotych. Radna chciała wiedzieć, jakie będą rzeczywiste koszty inwestycji i co z pozostałą kwotą.
Na co ta kwota osiem milionów rocznie będzie przeznaczona? To w sumie przez piętnaście lat daje nam kwotę sto dwadzieścia milionów. Z przekazu medialnego wiemy, iż ta inwestycja, czyli budowa stadionu, budowa budynku dla Urzędu Miasta Nowego Sącza oraz budowa parkingów ma kosztować około osiemdziesięciu milionów. Pozostaje czterdzieści milionów. Proszę mi odpowiedzieć na pytanie, czy to będzie również spłata kredytu, który to zaciągnie ewentualnie powołana spółka celowa na budowę tych zadań?
Koszty budowy to co najmniej osiemdziesiąt milionów złotych. Pozostała część kwoty ma być wykorzystana na administrowanie budynkiem, przekonywał prezydent Ludomir Handzel.
Spłata kredytu, ale też prowadzenie i całego budynku, bo to też będzie spółka, która w zamierzeniu ma prowadzić, zajmować się zarządzaniem tą nieruchomością. To jest kwestia też i sprzątania, kwestia energii, kwestia utrzymania ruchu na tym, na terenie tego budynku.
Radni dopytywali także o proponowaną lokalizację inwestycji.
Czy to umiejscowienie tego stadionu w tym miejscu, na ulicy Kilińskiego wraz z Urzędem Miasta, jest trafną propozycją? W ostatnim czasie zdaję sobie z tego sprawę, że powstał rozbudowany oddział onkologiczny, szpital się powiększa. Miejscami parkingowymi już jest ciężko w tym rejonie, nie mówiąc o natężeniu ruchu, który występuje w tym miejscu.
A radny Wojciech Piech próbował przekonywać, że według badań opinii publicznej prowadzonych w trakcie ostatniej kadencji mieszkańcy Nowego Sącza nie traktują budowy nowego magistratu jako sprawy priorytetowej.
Kwestionuję zasadność budowy nowego biurowca w Nowym Sączu. Jestem przekonany, że zdecydowana większość sądeczan jest przeciwna tej inwestycji. Na poparcie tego dysponuję wynikami badań z ubiegłych lat. Jeśli pan prezydent ma inną, inne zdanie, chciałbym prosić o to, żeby oparł swoją opinię na liczbach, na badaniach.
Pomysł budowy Urzędu Miasta, stadionu i parkingu w jednym miejscu i mniej więcej w tym samym czasie miał także swoich zwolenników. Podjęcia męskiej decyzji gratulował prezydentowi Ludomirowi Handzlowi radny Grzegorz Fecko.
Tutaj w końcu ta męska decyzja jest podjęta i jak mam za coś szanować pana prezydenta, czy popierać go w czymś, to właśnie w takich męskich decyzjach, bo one są na lata.
Radny Józef Hojnor natomiast jako przykład podobnych działań wskazywał miasto Kraków.
Były radny miasta Nowego Sącza, były sekretarz, proszę Państwa, miasta Nowego Sącza, szlachetny pan Marek Oleniarz jest, proszę Państwa, szefem spółki Urzędu Marszałkowskiego, a zwie się ta spółka Regionalne Centrum Administracji, proszę Państwa, właśnie na zlecenie marszałka, chyba pan zastępca prezydenta tam teraz jest szefem, czy u wojewody już, no, no nie wiem, nieważne, planuje wybudowanie biurowca dla Urzędu Marszałkowskiego przy rondzie Grzegórzeckim w Krakowie. I myślę, że to wyczerpuje, proszę Państwa, nasze wszystkie wątpliwości.
Budowa wspomnianych inwestycji to póki co bardzo wstępne plany. Wiadomo natomiast, że inwestycja będzie złożona z przynajmniej dwóch etapów. Pierwszy obejmie budowę stadionu miejskiego na około cztery i pół tysiąca miejsc. Druga, która ma się rozpocząć nieco później, to budowa urzędu miasta. Całość, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z harmonogramem, ma być gotowa jeszcze w tej kadencji samorządu. Prowadzeniem inwestycji ma się zająć specjalnie do tego celu powołana spółka ze stuprocentowym udziałem miasta. Do jej majątku zostanie wniesiona aportem działka przy ulicy Kilińskiego, której wartość wyceniono na dwanaście milionów złotych, a na początkowe funkcjonowanie spółki w budżecie miasta na dwa tysiące dwudziesty rok zabezpieczono trzysta tysięcy złotych.